Wprawdzie dzisiaj pierwsza piłis, ale my będziemy rozmawiać na poważnie i chcemy poważnie przygotować się do nadchodzącego meczu. Przed nami 11 spotkań do zakończenia sezonu i czekają nas te mecze ważne i bardzo ważne. Ten bardzo ważny czeka nas jutro z Arką. Przyjeżdża zespół, gdzie nastąpiła zmiana tenera. Koncentrujemy się przede wszystkim na zawodnika, koncentrujemy się na sposobie, ale Prowadzone przez Darka Pasiewie. Mamy świadomość tego, że pewne rzeczy będzie chciał nawet wprowadzić, prowadzić, ale też wiemy o tym doskonale, że tego czasu nie miał za dużo. Dlatego um, chcemy przeanalizować. Przeanalizowaliśmy już grę arki, myślę, że arka, my naszą grę skupimy się na naszych atutach, postaramy się zniwelować atuty przeciwnika. Myślę, że największym atutem arki jest. są przede wszystkim wspaniałe warunki fizyczne w większości zawodników, są bardzo groźne przystałe w Arbankach i czeka nas. Na pewno y, mocny bój w polu kark, gdzie arka wiele z nami zostały w na pewno dla nas jest to bardzo trudne zadanie. Mam nadzieję, że sobie poradzimy. Pracowaliśmy nad tymi elementami, my też mamy swoje atuty. Wierzę w to, że te dwa tygodnie przerwy nie wypiło nas y, z dobrej dyspozycji. Liczę na reprezentantów, wprawdzie wrócili.